Cześć, witam na moim kanale Tarot moimi oczami. Kochani, zapraszam Was do czytania z kart Tarota na temat miłości. Witam wszystkie zodiakalne bliźnięta i jeżeli masz ochotę zobaczyć, co czeka Cię w 2024 roku, to pozostań tutaj chwilę i posłuchaj. Ale pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne i nie z każdym będzie rezonować. Przepięknymi kartami Tarota zobaczymy sobie, krótkie będzie to czytanie, taki szybki podgląd, co tam może czekać zodiakalne bliźnięta, jeśli chodzi o miłość. Zobaczymy też z przełożenia tutaj, jak tarot się wypowie, bo być może inne sprawy będą ważne, ale skupiamy się na miłości. Kartami magicznych syren i delfinów też sobie tutaj wyciągniemy jedną kartę i zobaczymy, jaki tu będzie przekaz dla zodiakalnych bliźniąt. Zobaczmy zatem, co z tą miłością w 2024 roku dla zodiakalnych bliźniąt. Rycerz Pentakli, no jest, kochankowie, pokazało się tutaj, jeśli chodzi o miłość, i dziewiątka kielichów. Być może zodiakalne bliźnięta, które są związane, czy będą się chciały związać z kimś, może troszeczkę jeszcze będą jak gdyby nieusatysfakcjonowane, powiedziałabym, z tego, co będzie im ofiarowane. Być może ta miłość jest miłością taką spokojną, która będzie wymagała jak gdyby, żeby ona dojrzała, powiedziałabym, ale na spokojnie, tak tarot tutaj z przełożenia zasugerował. Kochani, idzie do Was porozumienie, wychodzi ktoś do Was naprzeciw z tym kielichem jak najbardziej w 2024 roku, ale zobaczmy.
Król mieczy, karta wisielca, dwa kielichy, paź kielichów, 9 pentakli i 10 mieczy. Co z tą miłością, kochani? No co z tą miłością? Może i właśnie czekacie. Czekacie od tego kogoś, żeby może się określił, żeby rzeczywiście stworzyć coś takiego konkretnego, namacalnego, prawda? A tutaj jeszcze no karty pokazują jak gdyby takie zawieszenie w tej tutaj, jeśli chodzi o tą płaszczyznę tej sfery uczuciowej. Być może odnosicie właśnie takie wrażenie, jak z przełożenia powiedziałam, że ta miłość musi dojrzeć, ona musi się przerodzić w coś większego, ponieważ tutaj no, ten paź pentakli z przełożenia, który się właśnie pokazał, tu jest takie jak gdyby racjonalizowanie, jeszcze na spokojnie. Być może ktoś dochodzi do wniosku, poczekajmy jeszcze, zaczekajmy, może te uczucia, one mają dojrzeć, może tutaj ktoś jest po przejściach, ktoś się boi, ponieważ pokazała się dziesiątka mieczy. Dziesiątka mieczy jest okrutną kartą, jeśli chodzi o miłość. W dziesiątce mieczy człowiek bywa zraniony po wcześniejszych przeżyciach. Tutaj została mu wyrządzona ogromna krzywda i po prostu jest czas czekania. Być może są pewne rozczarowania, może jeszcze trzeba sobie na spokojnie przemyśleć w czwórce mieczy, potrzeba spokoju, prawda, czyli takiej ciszy, dania sobie tutaj tej przestrzeni dla siebie, żeby sobie na spokojnie wszystko przemyśleć, poukładać te emocje. Pokazała się tutaj ósemka kielichów, czyli to są takie, powiedziałabym, emocje, od których chcemy uciec, od których odchodzimy, bo wiemy, że coś nam nie służy, coś nam nie posłużyło, ale pamiętajmy, że ja tą kartę postrzegam już z kilkuletniego wróżenia tutaj Ósemka kielichów, jeżeli pojawia się w rozkładach, kobiety mają naprawdę problemy, nie wiedzą, co zrobić i tak po prostu tkwią, tkwią latami, bo jest wspólne mieszkanie, jest wspólny dom, wspólny kredyt, dzieci, są pewne zobowiązania, jak sobie poradzę, jeżeli odejdę, jeżeli zamknę za sobą drzwi, co dalej, jak będę żyć sama, czy tu jest ten strach, ten lęk. I ja tutaj w tych kartach, kochani, widzę właśnie, że jest coś takiego. Jest tutaj być może też chodzi tutaj o małżeństwo, prawda, gdzie tutaj jest, no, trzeba podjąć jakąś decyzję. Pamiętajmy, że jest to czytanie ogólne dla zodiakalnych bliźniąt, co w tej miłości na 2024 rok. Ale tak jakby jest pewne zawieszenie. Tutaj jest potrzeba zobaczenia tego, co się dzieje w tych waszych uczuciach, tak z innej perspektywy, troszeczkę coś sobie przewartościować, coś być może wasz świat, macie takie odczucie, takie wrażenie, że wywraca się do góry nogami, albo może sami nic nie robicie w tym kierunku, może to wy jesteście tacy, albo bo to tutaj, no, odwracajcie sobie tutaj tę energię. Pamiętajcie, że to zawsze w dwie strony działa, ale jest tutaj być może jeszcze jakaś niedojrzałość. Może też chodzić tutaj o dzieci, kwestia dzieci i nie wiadomo, co dalej z tą miłością zrobić. Może będziecie chcieli stawiać w tej dziewiątce denarów na siebie, być niezależnym, być razem. Jeżeli już stanie na waszej drodze ktoś, kto będzie wam oferował, wychodził z tą miłością, bo z przełożenia tam kochankowie pokazali się, prawda, to jak najbardziej, czyli tutaj mimo to będziecie ostrożni i nie będziecie chcieli jak gdyby szybko wejść w coś, w co miałoby być czy zalegalizowane, czy po prostu oficjalne. Tutaj na spokojnie, jeżeli chodzi. Po prostu czujecie też pewne rozczarowania z przeszłości i jesteście ostrożni i dojdziecie do wniosku, że cierpliwość, poukładanie sobie pewnych spraw no nie zaszkodzi tutaj.
Z tym kimś, przy tym kimś, jeżeli właśnie tutaj coś takiego się będzie wydarzać. <clears throat> Zobaczmy jeszcze, jak tutaj magiczne syreny i delfiny podpowiedzą dla zodiakalnych bliźniąt. Pozytywna energia. Otaczaj się pozytywnymi ludźmi i sytuacjami, a unikaj negatywności. Pozytywna energia. Pozytywna energia, ta dziesiątka mieczy, ona tutaj mówi o tej przeszłości. Tutaj trzeba uleczyć, wybaczyć sobie przede wszystkim to zranienie i zaopiekować się sobą jak najlepiej. To tyle, kochani. Takie czytanie na 2024 rok, co słychać tam z tą miłością dla zodiakalnych bliźniąt. Dziękuję pięknie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.